Jadąc lokalnym autobusem za szyby wśród palm i drzew oliwnych, dostrzec można majaczące w oddali kazby i ksary. Nie bez powodu odcinek usytuowany wzdłuż rzeki Dades aż do miasta Ouzound nazywany jest Doliną Tysiąca Kazb. Same miasto zaś służy mi tylko jako punkt transferowy. Kilka eleganckich budynków rządowych i koszary wojskowe niespecjalnie robią na mnie wrażenie. Nie interesuje mnie także znajdujące się tuż za miastem skomercjalizowane słynne studio filmowe Atlas, które to pozostawiam nieodwiedzone na swojej drodze, spiesząc do wizytówki Maroka, jakim jest 500-letni ksar Ajt bin Haddou.
Droga, którą idę, można powiedzieć, pośród niczego, prowadzi mnie do najbardziej znanej kazby w Maroku, Ajt bin Haddou. Do przejścia mam około 9 km. Samochody jeżdżą tutaj bardzo sporadycznie, więc wygląda na to, że będę musiał ten odcinek przejść pieszo.
Jednak i tym razem zatrzymuje się auto miejscowego, zabierając mnie prosto do bramy majestatycznej budowli.
Znajdująca się za mną ta charakterystyczna budowla dla Maroka to kazba. Kazba jest to zamek, który służy tutejszym ludom Berberom jako rezydencja. Zbudowana jest z gliny, a w połączeniu ze słomą oraz kawałkami drzewa z palmy czy oleandrów. Mury o grubości 1 metra ułatwiają regulację wilgotności oraz kumulują ciepło.
Podążając główną ścieżką na szczyt kompleksu, dostrzegam wiele kwater przerobionych na mini-muzea, gdzie oglądać można rekwizyty ze znanych filmów. Ajt bin Haddou udawał często Bliski Wschód, Syrię, Afganistan czy Palestynę. Powstawały tu m.in. filmy takie jak Gra o Tron, Asterix i Obelix, Gladiator czy Klejnot Nilu. Fakt ten wykorzystali operatywni miejscowi, wiedząc, że takie lokalizacje działają na turystów niczym lep na muchy, udostępniając i pobierając niewielkie opłaty za ich zwiedzanie.
No miejsce chyba najbardziej skomercjalizowane, jakie do tej pory widziałem w Maroku. A pełno turystów. Faktem, że jestem w środku dnia, może należałoby tutaj przybyć wcześniej rano lub późnym wieczorem. W każdym razie mury obwieszone są różnego rodzaju ciuchami, a komnaty poprzekształcane na sklepiki, a nawet jeśli są puste, to żądają kasy za zwiedzenie każdej z nich. A poza tym wejście. Jeśli ktoś tu będzie, kiedyś przyjedzie, to trzeba wejść głównym wejściem przez mostek, ponieważ jest tutaj darmowo, natomiast ja wszedłem bocznym i już mnie cwaniaki skasowali 20 dirhamów. No punkt rzeczywiście taki typowy dla wycieczek trzydniowych, gdzie jadąc na pustynię tylko się zahacza tutaj na pół godziny, robi kilka fotek i jedzie dalej.
Wystarczy jednak zejść z głównej ścieżki, opuścić oblegane przez turystów słynne filmowe lokalizacje i tandetne kramy, by snuć się beżowo-brązowym labiryntem tuneli pośród nieodrestaurowanych i niezagospodarowanych pomieszczeń. To tu właśnie można dostrzec osobliwość tego kompleksu, poczuć historię i docenić wielkość tego miejsca. Nawet w napotkanym, odosobnionym sklepiku ceramika, wisiorki czy tajemnicze amulety wydają się być autentycznym rękodziełem. W znajdującej się przy kompleksie osadzie wszystkie hotele, pensjonaty czy bary stylizowane są na podobę słynnego ksaru, zaś w jednym z nich zatrzymuje się na zasłużony posiłek.
Właśnie wszedłem do knajpki obok drogi, tuż obok kazby i zamówiłem sobie tażina, tym razem jagnięcego. A jednak czekając na tażina, pani tutaj podała mi sałatkę marokańską, tak zrozumiałem. A i co się nie znajduje? No są tutaj pomidory, cebulka i zioła. Zioła, które dają taki typowy, orientalny dla Maroka smak. Bardzo dobra, mimo że dużo cebuli, jest bardzo orzeźwiająca. Co rzuca mi się już w oczy, jest nietypowe, przynajmniej do tej pory dla mnie, to frytki w tażinie. O, poza tym tak jest cytrynka marynowana.
Pięknie, mięciutko już widzę mięsko, pomidor, cebula, także oliwki zielone. Jest taki sosik tradycyjny. Czas też posmakować cytrynkę marynowaną. Przez to, że jest marynowana, nie jest ona już aż tak bardzo kwaśna. No i jest bardzo aromatyczna, zapach bardzo przyjemny. Niestety zamiast jagnięciny otrzymałem kurczaka. Jest to niestety efektem mojej nie najlepszej komunikacji tutaj. Aczkolwiek mięsko dobre, przesiąknięte ziołami, czuć curry. No a na jagnięcinę będę musiał poczekać. Może w Marrakeszu się uda. Kolejnym celem na mojej mapie są wodospady Ouzound. Przemieszczam się tam stopem, busikami i autobusem. Za szyby obserwuję zmieniającą się panoramę. Początkowo nizinno-pustynny krajobraz przeistacza się w coraz bardziej górzysty, zaścielony bujną, soczystą zielenią, by z każdym kilometrem góry stawały się coraz mniej zadrzewione. Od miejscowości Tułama zaś czeka mnie wędrówka, a właściwie spacer po galerii pełnej pejzaży. Jednak słońce zaczyna gwałtownie opadać, dając pofałdowanej ziemi ostatnie promienie światła, wysyłając mi sygnał do znalezienia obozowiska. Droga z Ouarzazate na wodospady Ouzound jest jednym z większych przedsięwzięć logistycznych, ponieważ odcinek jest podzielony na cztery części, każdy z nich prowadzi w innym kierunku. Pierwsza część trasy była w miarę łatwa, ponieważ prowadziła droga do Marrakeszu, gdzie stopem i autobusem udało mi się dotrzeć do miejscowości Tazunt, a stąd muszę przejść odcinek 28-kilometrowy, który łączy obie drogi szybkiego ruchu. Na tym odcinku do tej pory spotkałem dwa samochody, w tym jeden był tak zapakowany, że musieli mieć otworzone okna, inaczej po prostu by się nie zmieścili. Spotkałem też chłopaków, którzy zaproponowali mi wodę. Maszerując dosyć szybko się ściemniało. Ja musiałem znaleźć w miarę dobre miejsce na spanie. Ciężko było znaleźć takie miejsce, bo wszędzie to było raczej zbocze, takie w miarę płaskie odcinek dopiero mi się udało znaleźć tutaj. Także rozstawiłem sobie tutaj namiot. Tropiku już nie nakładałem, żeby nie było aż tak duszno. Oczywiście namiot sam musiałem zamknąć, ponieważ ostrzegano mnie, że są tutaj skorpiony, które zwłaszcza w nocy się aktywują. Przede mną około 15 km jeszcze, a maszerowanie na drogi głównej może uda się znaleźć jakiegoś stopa.
Lecę.
I w tym przypadku zatrzymuje się grupa jadących do pracy mężczyzn, zabierając mnie rozklekotaną, poskakującą na wertepach furgonetką do głównej szosy, skąd stopem i autobusem dojeżdżam w pobliże wodospadu. Maszerując do wodospadów, moją uwagę przykuwa położony w oddali ksar. Aż dziwne, że nie jest on nawet zaznaczony na mapie. Spotkany przy nim mężczyzna okazuje się być konserwatorem, od którego dowiaduje się, że budynek ma ponad 300 lat. Jednak ten znajdujący się pośród glinianych gruzów zabytek jest ofiarą konfliktu właściciela z lokalnymi władzami, przez co nie ma środków na jego odrestaurowanie, w konsekwencji popadając w ruinę.
Dotarłem wreszcie do Ouzound. A zamówiłem tadżina, mam nadzieję, że tym razem będzie z jagnięciną. Z tyłu przygrywa zespół, także jest przyjemnie. Na przystawkę dostałem oliwki, które podobno rosną tutaj tuż za knajpą. Cieszę tym bardziej, że jest to prezent od szefa kuchni. Zostaje mi nic innego jak wierzyć szefowi i posmakować. Bardzo mięsista, przesiąknięta ziołami, z pestką oczywiście. Bardzo dobra. Spróbujmy teraz zielonej. Trochę twarda. Dobre, ale te czarne wygrywają. W międzyczasie pan podał tażina. Sprawdźmy, czy tym razem jest z mięsem jagnięcym. No, oczywiście. Nawet zapach. Już po pierwszym kęsie już czułem ten posmak. Dodatkowo, tak jak pozostałe, ziemniaczki, warzywa, oliwki, marchewki. No i ten sos własny, który daje tutaj smaku temu całemu daniu. Oczywiście przyprawy typowe dla taginu, czyli kumin, kolendra oraz czosnek. Trzeba zawsze uważać, bo jest bardzo gorąco. Tak jest, mięciutka pycha.
Ouzound to właściwie dwa miejsca. Pierwszym są kaskady położone na niewielkiej rzeczce, wokół której rozstawione są rozmaite stragany, oferujące zarówno pamiątki, jak i świeżo wyciskany sok z pomarańczy czy grillowane mięso. Jest to głównie miejsce piknikowe dla Marokańczyków, którzy chlapią się w rześkiej wodzie bystrej rzeczki, eksplorują na osiołkach najbliższą okolicę, czy po prostu rozkładają koce nakryte najróżniejszymi smakołykami, słuchając i klaszcząc w rytm żwawej, granej na żywo melodii.
Ten drugi, bardziej znany Ouzound to wodospad, gdzie także nie brakuje barów czy sklepików. Można go podziwiać z każdej perspektywy. Na uwagę zasługuje zwłaszcza szczyt wodospadu, skąd hektolitry wody gwałtownie spadają pionowo do niewielkiego jeziorka, którego widok powoduje lekkie trzęsienie kolan, zaś jeden krok za daleko może mieć tragiczne skutki. Naprzeciwko od szczytu wodospadu znajduje się punkt widokowy, gdzie spotkać można makaki berberyjskie, w większości kryjące się wśród skał, ale zdarzają się i te odważniejsze, które dla oferowanych przez turystów przekąsek gotowe są wyjść z ukrycia.
Wodospady Ouzound, drugie co do wielkości wodospady Afryki. W sezonie, ale zresztą nie tylko w sezonie, jest tutaj pełno ludzi, czemu ciężko się dziwić, ponieważ rozrzedzone krople wodospadu świetnie odświeżają. Jedną z atrakcji są to także przejażdżki trapami. Trzeba przyznać, dość luksusowo wyglądające. No niesamowicie orzeźwiająca woda. Nic dziwnego, że tylu ludzi właściwie cały czas w niej siedzi. Temperatura myślę około 20 stopni. Nie jest taka ciepła. Im dalej się głębiej wchodzi, tym ona jest chłodniejsza. Także sam kolor wody może nie zachęcać, jest lekko mułowaty, ale nic dziwnego, jak tutaj cały czas, a ludzie po prostu wchodzą, wychodzą, mieszają. W każdym razie jest to niesamowite odświeżenie po całym dniu chodzenia, maszerowania, jazdy stopem, autobusem. Warto, warto. Mimo że te ludzi, to i tak warto.